Cześć, z tej strony Kewin. Dzisiaj pokażę wam, jak upiększyć trochę nasz tekst na naszej stronie. Oczywiście podstawowym sposobem będzie zmiana czcionki, ale to jest w poprzednim odcinku, jednym z poprzednich. A dzisiaj pokażę wam bardziej, jak zagłębić się w C S S-a. Pewnie możecie zadawać pytania, jak zrobić, by nasz link, który podpięliśmy, nie był niebieski oraz nie był z podkreśleniem. No to najpierw z-, zapiszmy taki link, napiszmy sobie a href hashtag, czyli, e, będzie to odsyłać donikąd. Następnie zapiszmy sobie znacznik H jeden i zapiszmy sobie tutaj myszka. Ok, i teraz wchodzimy do naszego C S S-a, zapiszemy sobie a, klamry i w środku piszemy sobie text, decoration, none i w tym momencie na naszej stronie jest myszka i nie ma żadnego podkreślenia, jak widzimy, i nic z tych rzeczy. Tutaj jak klikniemy, to ma ona inny kolor, zmienia kolor, ale to naprawiamy w taki sposób, że zapisujemy sobie kolor, czyli odnosimy się do naszego koloru tekstu, naszego tekstu. Zapisujemy sobie black, czyli w tym momencie będzie myszka na czarno, będzie odsyłała, będzie nasz, y, wskaźnik, czyli pointer. Y, no i wszystko będzie tak samo działać, tylko będzie miało zwyczajny wygląd. Możemy też do tego dodawać, y, jakieś cienie, na przykład, em, nie wiem, no po prostu mieszanki cieni. Teraz wam to demonstruję. Wpisujemy sobie tekst, shadow i wpisujemy sobie najpierw pięć pikseli, pięć pikseli i pięć pikseli. I na samym końcu piszemy kolor, czyli możemy sobie dać na przykład yellow. To oznacza, że w pionie, w poziomie i tutaj, e, jak wielkie ma być rozmycie tekstu. I widzimy, że tutaj jest, em, tutaj, e, mamy rozmycie pięciopikselowe, jest pięć niżej i pięć w prawo. Czyli tak jak ustawiliśmy. Oczywiście możemy zmieniać wszystkie kolory oraz wszystkie ustawienia. Możemy też to mieszać, e, dając przecinki, czyli damy sobie przecinek, zapiszmy sobie kolejną piątkę, e, pięć pikseli, pięć pikseli, pięć pikseli. Dajmy sobie red i pozmieniajmy w sumie, bo będzie w tym samym miejscu, czyli możemy dać na przykład na minusie pięć i tutaj też na minusie dajmy pięć i w tym momencie jest w drugą stronę obrócone, czyli do góry i w lewo. W tym momencie z-, możemy sobie robić jakieś mieszanki i w sumie to już zależy od naszej wyobraźni, jak ciekawy może być tekst. E, tak jak mówiłem, czcionka wydaje mi się podstawową wartością, którą musimy użyć, żeby nasz tekst był piękny. Piękny. E, żeby o wiele lepiej prezentował się na naszej stronie, ale to macie w jednym z poprzednich odcinków, w którym tłumaczę, jak dodać różne czcionki, na przykład z Google, e, Fonts, co daje nam wielkie możliwości, ale więcej posłuchacie sobie na tamtym odcinku. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się i cześć!